Mam taki problem z dziewczyną. No była taka sytuacja, że przyłapała mnie na takiej pewnej sprawie.
Na zdradzie?
No niestety tak. I chciałem się zapytać, czy jest jakaś szansa, żeby mi wybaczyła.
Mhm. A proszę opisać tę sytuację. Ja będę wtedy bardziej mógł precyzyjnie zapytać kart o rozwój całej sytuacji. Proszę opowiedzieć.
No tak. No weszła i ten. Z mamą byłem jej.
Z jej mamą.
Tak.
To niech się matka tłumaczy. W sumie, no, może być ciężko, no ale zawsze może pan powiedzieć, że chciał pan by po prostu być blisko teściowej.
Tak, no właśnie powiedziała mi, że fajna mama, chciałem tak porozmawiać, zbliżyć się, no żeby te relacje były lepsze.
Aha. Żeby polepszyć relacje, tak.
Tak, tak, tak.
I się pan troszeczkę za daleko posunął.
No taka natura.
Ale to raz się wydarzyło, czy już częściej pan spółkował z matką swojej wybranki?
Czwarty raz.